Braun rzeczywiście wybrał sobie w ostatnich latach kilka takich lęków, które gdzieś tam trapiły Polaków. To były lęki w zasadzie wykreowane w dużej mierze organicznie poprzez różnego rodzaju no, uwarunkowania geopolityczne, uwarunkowania społeczne.
Trzeba było tylko wskoczyć na falę.
Dokładnie. I, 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 i zacząć podsycać, tak, te lęki. No i to robił nie tylko Braun. Oczywiście Braunowi wtórowali politycy Konfederacji, może w mniejszym stopniu, ale rzeczywiście tam czasami te granice się zacierały. Wtórowali mu też bardzo często politycy PiSu i Braun, tak jak pisze akurat Wojciech Szacki w tym fragmencie naszego tekstu, rzeczywiście na tych lękach społecznych właśnie dotyczących coraz to większej liczby Ukraińców w Polsce, dotyczących w zasadzie takich zaszłości, można powiedzieć, covidowych, czyli tych wszystkich wspomnień o lockdownach, o zamknięciu społecznym, o zamykanych lasach, tak, i, i sklepach, o szczepionkach przede wszystkim, wokół których narosło no naprawdę masa teorii spiskowych, zresztą podsycanych też przez różnego rodzaju organizacje, które Brauna wspierają i których ludzie najprawdopodobniej za dwa lata znajdą się na listach wyborczych Korony Polskiej.
O szczepionkach.